Czy prezydent Polski Andrzej Duda myśli, że już wkrótce większość z nas sobie pozwoli na to, żeby kupić samolot i poruszać się, przemieszczać się tutaj samolotem? No właśnie, dzisiaj na temat szokującej wypowiedzi prezydenta Polski. Czy z kolei ta wypowiedź, no należałoby ją traktować w sposób humorystyczny, z drugiej strony mówi o tym prezydent Polski, ale z drugiej strony, czy z innej strony też pokazuje, jak klasa polityczna jest daleka od prawdziwego życia, życia zwykłego Kowalskiego. Dzisiaj na temat szokującej, kontrowersyjnej wypowiedzi. Gdyby pewnie tą wypowiedź powiedział inny polityk, można byłoby to traktować humorystycznie, ale naprawdę, czy prezydentowi Polski przystoi takie słowa wypowiadać? O tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij także w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go, link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. Cały internet praktycznie tutaj jest zalany wypowiedzią prezydenta Polski odnośnie samolotów, tego, że w przyszłości już niedługo po prostu większość z nas będzie mogła sobie pozwolić na kupno samolotu. Pojawiają się memy, filmiki prześmiewcze na Instagramie, na TikToku, na YouTubie, na Facebooku. No tak naprawdę tutaj prezydent Andrzej Duda dał niezłą pożywkę, tak, dla całej tutaj branży, która ma praktycznie co teraz tworzyć, co tutaj tworzyć różnego rodzaju właśnie memy, zdjęcia, filmiki. Natomiast wszystko zaczęło się tutaj od wypowiedzi, pytanie czy rzeczywiście niefortunnej, od wypowiedzi tutaj Andrzeja Dudy, który powiedział w ten sposób, cytuję: Jeżeli będziemy się rozwijali, będziemy coraz zamożniejsi, to coraz więcej ludzi nie tylko będzie chciało korzystać z transportu lotniczego, ale będzie miało swoje samoloty. Tak powiedział tutaj prezydent Andrzej Duda podczas spotkania w Wielkopolsce, tak, w Koninie dokładnie. No to muszę powiedzieć, że ładna po prostu odklejka, można powiedzieć tak, ładna odklejka od rzeczywistości. Jeżeli będziemy się rozwijali, będziemy coraz zamożniejsi, to coraz więcej ludzi nie tylko będzie chciało korzystać z transportu lotniczego, ale będzie miało swoje samoloty. Okej, co do jednego to jestem zgodny, że coraz więcej ludzi będzie chciało korzystać i korzysta z samolotów, tak, z transportu lotniczego. Natomiast na litość boską, tak, że będziemy mieć swoje samoloty, no nigdy w życiu, no gdzie po prostu, no kto w to wierzy, tak? Kto w to wierzy, tak? Zresztą na potwierdzenie tej tezy postanowiłem rzeczywiście sprawdzić, poszukać trochę informacji na temat kupna takiego samolotu, najprostszego, już nie mówię takiego samolotu pasażerskiego, jakiegoś Boeinga, ile by to kosztowało, taki używany na przykład samolot, jakie są koszty, koszty naprawy. No ale tutaj rzeczywiście prezydent, no można byłoby powiedzieć, no kompletnie tutaj nie zna chyba realiów, tak jeśli chodzi o zarobki Polaków, no tutaj to, że ludzie tracą pracę, mają kredyty, tak, firmy plajtują i tak dalej.
W ogóle kwestia tego, że na przykład ludzie są bogaci, to nie oznacza, że od razu kupują swój prywatny samolot. Chyba w Polsce, ale nie chcę tutaj przekłamać, mamy tutaj po prostu tak jednego z najbogatszych Polaków. Tutaj to jest po prostu pan Brzoska, który jest właścicielem InPostu i on sam nie ma swojego prywatnego samolotu, prywatnego odrzutowca. Chyba tam po prostu czarteruje, czy jakimiś lata innymi, natomiast sam po prostu nie ma swojego prywatnego samolotu, nie kupił takiego samolotu, jeśli się nie mylę, bo z tego co ja czytałem w internecie. Także no tutaj nawet najbogatsi ludzie, tak, którzy są w pierwszej piątce czy dziesiątce najbogatszych ludzi, nawet nie mają swoich prywatnych samolotów, a co dopiero po prostu zwykły Kowalski, tak, no te koszty, jeśli chodzi o utrzymanie takiego samolotu, są kosmiczne. Nie każdego człowieka stać na po prostu tutaj nawet latanie samolotem, a co dopiero po prostu posiadanie własnego samolotu. Natomiast to też jest ciekawe, że pojechał po prostu, mówi to w spotkaniu z mieszkańcami Konina. No można powiedzieć, że bardzo tutaj no, dowartościowuje mieszkańców Konina, że po prostu tak, nie wiem, czy tutaj w jakimś tutaj tak w jeszcze większych miastach ludzi będzie stać, a co dopiero po prostu w mniejszej miejscowości taka jak Konin. No może to nie jest jakaś mniejsza miejscowość, tak, ale no wychodzi i tam mówi praktycznie takie słowa do tych mieszkańców, którzy tu patrzą, żeby, nie wiem, po prostu droga była nowa, jakieś po prostu oczyszczalnia, czy po prostu jakiś plac zabaw i tak dalej, tak, a tutaj po prostu, że będziemy mogli latać samolotami, tak. Już pomijam kwestię, że trzeba po prostu zrobić taką licencję i tak dalej. No ale dobra, tutaj zrobiłem taką analizę dla Was kosztów, ile to by kosztowało. No na przykład kupno samolotu. Najczęściej najpopularniejszym samolotem takim, tak jakby ktoś chciał sobie kupić na początek, to jest Cessna. Cessna nowa kosztuje kilka milionów złotych, dokładnie 700 tysięcy dolarów, czyli około 3-3,5 miliona złotych nowa. No ale okej, możemy kupić sobie taką Cessnę dziesięcioletnią. No i tutaj jest koszt od miliona do 2 milionów złotych. Taka Cessna lata praktycznie tutaj ma taki zasięg 1700 kilometrów. Tak, jej masa własna to jest około 900 kilogramów. No i prędkość tutaj wynosi tak od 270 do 325 kilometrów na godzinę. Dokładnie Cessna 182. Jest to samolot, który jest czteroosobowy. Natomiast tutaj zwykły Kowalski jakby chciał po prostu na nią zarobić, tak, czy odłożyć przy po prostu pensji wynoszącej praktycznie średnio 8,5 tysiąca złotych miesięcznie, gdyby nie miał żadnych wydatków, to by musiał 10 lat bite odkładać na taki samolot miesiąc w miesiąc, żeby kupić taką Cessnę, zakładając, że nie miałby żadnych innych wydatków. Kolejna sprawa, no to żeby mieć licencję na latanie takim samolotem, to trzeba po prostu wydać około 30 tysięcy złotych. Pomijam kwestię, że trzeba po prostu przejść bardzo szczegółowe tam testy psychologiczne, zdrowie fizyczne i tak dalej, poświęcić na to czas. No to trzeba po prostu tak na prawo jazdy mieć pieniądze, tak? Nie wiem, ile teraz prawo jazdy kosztuje, pewnie z 2, 2,5 tysiąca, 3 tysiące.
to tutaj na licencję pilota 30 tysięcy złotych, tak? Kolejna sprawa, to trzeba mieć po prostu gdzie taki samolot tutaj trzymać w jakimś hangarze, a więc to są dodatkowe koszty, koszty eksploatacji, koszty benzyny, tak, no to też wszystko jest po prostu, to są koszty, więc średnio koszt praktycznie takiego utrzymania takiego samolotu by wynosił około 300 tysięcy złotych rocznie, tak, wliczając tutaj po prostu benzynę, eksploatację, wynajęcie tutaj hangaru i tak dalej, żeby można było gdzieś trzymać ten samolot. Kolejna sprawa, ile by nas kosztowała na przykład tutaj podróż, tak, podróż. No na przykład gdybyśmy chcieli polecieć do Mediolanu, to byśmy zapłacili około 35 tysięcy złotych. Tyle praktycznie tutaj kosztuje właśnie lot takim samolotem. No więc widać, jakie to są duże, kosmiczne pieniądze, a po prostu prezydent, jemu się wydaje, że w przyszłości coraz więcej Polaków będzie latać, będzie mieć swoje prywatne samoloty. No, to jest raczej po prostu mrzonka, to jest raczej po prostu mrzonka. Ja uważam, że coraz więcej Polaków nie będzie miało samochodu, tak? Czy coraz mniej Polaków będzie miało samochód, o, w ten sposób powiem, bo będą duże koszty utrzymania eksploatacji. A co dopiero tutaj kwestia posiadania samolotu, tak? Nie każdego będzie stać na utrzymanie, posiadanie samochodu. Może nie tak kupno samochodu, bo ten samochód to kupisz już za kilka tysięcy, tylko koszty miesięczne będą po prostu duże. No a tutaj prezydentowi marzy się po prostu tak, że będziemy posiadać na własność taki samolot. No, prezydent może trochę być daleko po prostu od społeczeństwa, no bo on jako prezydent, głowa państwa, jemu po prostu należą się różnego rodzaju właśnie przywileje, tam ma po prostu pewnie samolot rządowy, helikopter i tak dalej. No i może tak jak on podróżuje, no to ma takie wrażenie, że już po prostu coraz więcej Polaków też ma swój prywatny helikopter, prywatny samolot, który może podróżować, no ale tak nie jest, oczywiście tak nie jest, tak. Co ciekawe, są prowadzone takie statystyki co roku, tak, jeśli chodzi o to, ile tych samolotów prywatnych przybywa i wcale to nie jest jakaś liczba skokowa. O ile jeszcze te samochody luksusowe, tak, to tych po prostu samochodów rzeczywiście przybywa, no bo samochód luksusowy to można go sprzedać czy w Polsce, czy za granicą, jest to coś, co się człowiek posługuje na co dzień, tak, można to po prostu traktować jako formę inwestycji. To na przykład samochodów w Polsce jest około 25 milionów sztuk, tak, 25 milionów 200 tysięcy sztuk, tak, czyli no jak nas Polaków jest 36 milionów ludzi, no to praktycznie przypada na każdego Polaka, wliczając dorosłego, tak, i zdrowego, bo też są przecież ludzie niepełnosprawni, ludzie, którzy nie mają prawa jazdy, dzieci, tak, tutaj tak, czy po prostu emeryci i tak dalej. No emeryci też jeżdżą samochodem, no ale to praktycznie przypada jeden samochód na jednego Polaka, tak mniej więcej, tak, nie wliczając to po prostu dzieci, tak powiedziałem, tam ludzi niepełnosprawnych, tych, którzy nie mają po prostu prawa jazdy i tak dalej, czy w zdrowotni, nie mogą po prostu tutaj tak już prowadzić tego samochodu. No a tych samolotów, jak przybywa rocznie, jeśli chodzi o prywatne samoloty, no to jest praktycznie ich tam kilkadziesiąt sztuk, chyba w Polsce jest około 2000 prywatnych samolotów, tak? Natomiast tych prywatnych samolotów jest kilkadziesiąt sztuk. Natomiast ja mogę powiedzieć w ten sposób, no ja nie mam prywatnego żadnego samolotu, ale na przykład zajmuję się też piłką nożną, to jeżeli na przykład piłkarze niektórzy tam latają prywatnymi samolotami, no to są bardzo bogaci ludzie. Natomiast jeżeli oni nawet latają gdzieś, to najczęściej po prostu te podróże im sponsorują menadżerowie, czy po prostu to jest obliczone przez menadżerów. Natomiast czy menadżerowie, czy agencje piłkarskie, które zajmują się transferami, oni je czarterują. Biorą fakturę i wrzucają w koszty. To też nie jest tak, że jest jakaś agencja piłkarska, która po prostu ma po prostu tak, takie rzeczy po prostu zarabia. Tylko po prostu oni to mamią takiego piłkarza oczywiście, że taki piłkarz pojedzie podpisać kontrakt na przykład tutaj z polskiej ekstraklasy do jakiegoś klubu zagranicznego i leci sobie prywatnym samolotem, no ale to jest samolot, który jest po prostu wyczarterowany, biorą fakturę, wrzucają to w koszty i tak dalej. Mało kto może sobie pozwolić, nawet najbogatsi ludzie, jeżeli korzystają, to najczęściej po prostu tutaj korzystają z usług, ale nie jeśli chodzi o linie pasażerskie przewozy, tylko po prostu jeśli chodzi o prywatne firmy, tak, które zajmują się wożeniem VIP-ów, o, w ten sposób. Także no, pomysł Andrzeja Dudy to mrzonka. Fajnie by było, fajnie nam życzy tutaj Andrzej Duda, prezydent Polski, bo to by oznaczało, żebyśmy byli bardzo zamożnym społeczeństwem. Natomiast no, pomysł kompletnie moim zdaniem od czapy, tak, i nierealny przez wiele, wiele dziesiątek chyba lat po prostu, tak, tutaj no nie wiem, jakbyśmy musieli być po prostu bogaci, a to i tak po prostu tak ludzie by nie latali, no jeszcze po prostu, nawet jak masz te pieniądze, pytanie, czy w ogóle byś chciał taki samolot mieć, gdzie go trzymać taki to. No właśnie, to wszystko dzisiaj, pozdrawiam, zostawcie suba, trzymajcie się.